Demon to najbardziej pospolity gatunek zamieszkujący piekło. Demony dzielą się na kilka podgatunków. Różnią się między sobą kolorem skóry, oczu, uzębieniem oraz posiadaniem ogona. Cechą wspólną wszystkich znanych podgatunków jest dwunożna postawa ciała, kopyta, rogi oraz kły. Demony, podobnie jak ludzie, są rozdzielnopłciowe. Istnieją zarówno samce, jak i samice. Mają podobną budowę anatomiczną z małymi wyjątkami oraz są podatni na używki czy uzależnienia. Posiadają nieśmiertelną duszę. Demony mają bardzo podobne zwyczaje do ludzi. Młode osobniki pobierają nauki, zdobywają doświadczenie, pracują, zakładają rodziny, przedsiębiorstwa, kapele, kluby sportowe, oglądają telewizję, korzystają z internetu czy grają w gry wideo, a wolny czas spędzają w pubach lub na imprezach. Dodatkowo demony mogą dowolnie podróżować między piekłem a ziemią za pomocą wrót piekieł. Jedyną z niewielu różnic jest to, że demony w przeciwieństwie do ludzi nie zawsze noszą ubrania. Dla ludzkich dusz piekło jest karą. Demony natomiast mogą w każdej chwili je opuścić lub nawet zapisać się do nieba.